Szanowni Państwo, 2 maja wszystko stało się jasne. Po wystąpieniu pana prezesa Kaczyńskiego nikt chyba nie ma wątpliwości, że demokracja jest tym systemem politycznym, tym ustrojem, który bardzo uwiera prezesa Kaczyńskiego. Jest taką kulą u nogi dla prezesa Kaczyńskiego i dlatego należy ją jak najszybciej zmienić. Z prawdziwym niedowierzaniem przyjęliśmy słowa pana prezydenta Andrzeja Dudy wygłoszone dzień potem. Pan prezydent powiedział o naszej aktualnej konstytucji i o tym okresie ostatnich 26 lat jako o okresie przejściowym. Jeżeli demokracja jest okresem przejściowym, to pytanie, co jest celem? Jeżeli demokracja jest okresem przejściowym, to pytanie, czy Jarosław Kaczyński chciałby na stałe zmienić system polityczny w Polsce. Na te wszystkie pytania, co grozi polskiej demokracji, co grozi polskiemu systemowi, polskiemu ustrojowi, myślę, że otrzymaliśmy odpowiedź znacznie wcześniej, bo już w roku 2010, kiedy Prawo i Sprawiedliwość i pan prezes Kaczyński prezentowali swój projekt konstytucji. Podczas kampanii wyborczej, gdy byli o to pytani, bardzo uciekali od tego tematu. Chowali wstydliwie ten projekt, mówiąc, że są to, tutaj cytat za jednym z posłów Prawa i Sprawiedliwości, że są to takie wprawki intelektualne. No ale widzimy, że Jarosław Kaczyński wraca do tego pomysłu. Widzimy, że tak jak podczas kampanii wyborczej wstydził się własnego projektu konstytucji, wtedy także wstydził się pana ministra Macierewicza, mówił przecież, że Macierewicz nie będzie ministrem obrony narodowej, został ministrem obrony narodowej. Teraz wydaje nam się, jesteśmy przekonani o tym, że ten projekt 2010 roku konstytucji, złej konstytucji, wróci do obiegu, będzie tym projektem, nad którym będzie chciał pracować prezes Kaczyński i Prawo i Sprawiedliwość. To projekt zły, to projekt niebezpieczny, ale to projekt, który odpowiada na to pytanie, dlaczego prezydent Andrzej Duda mówi o tym, że jest to projekt, że jest to konstytucja okresu przejściowego, bo celem jest całkowita zmiana ustroju państwa. O tym będzie mówił pan poseł Cezary Tomczyk.
Szanowni Państwo, fakty i przepisy, które znajdują się w tym projekcie konstytucji, aktualnym projekcie konstytucji PiS-u z 2010 roku, są rzeczywiście porażające. I przejdźmy do konkretów. Pierwszy. Armia na usługach jednej partii, bo z konstytucji oto znika zasada, że armia zachowuje neutralność polityczną. Znika też cywilna kontrola nad armią. Wszyscy wiemy, że cywilna kontrola nad armią jest absolutnym abecadłem demokracji. Niestety w projekcie PiS-u ta zasada nie znalazła dla siebie miejsca. Już teraz Antoni Macierewicz stoi na jej czele. Strach pomyśleć, co będzie, jeśli nad Antonim Macierewiczem i nad polską armią nie będzie żadnej kontroli.
Punkt drugi. Koniec z niezależnością sądów. PiS po prostu w swojej konstytucji likwiduje tę zasadę. Niezależność sądów to podstawa demokratycznego państwa prawa. Niezawisłość sędziów i niezależność sądów. Ale likwidacja tej zasady widocznie dla PiSu to za mało, bo od tej pory, zgodnie z artykułem 144 projektu konstytucji, sędziowie będą powoływani na czas określony. Sędziowie będą powoływani na próbę. Ale mało tego, bo artykuł 145 Konstytucji, projektu Konstytucji, mówi jasno, że prezydent wtedy, kiedy sędzia również później się nie sprawdza, może takiego sędziego odwołać. Możemy też powiedzieć, że przecież są dwie instancje. Otóż nie. W niektórych przypadkach zostanie zlikwidowana dwuinstancyjność, a które to będą przypadki, o tym zdecyduje ustawa. Punkt trzeci. Wiemy już, że nie mamy cywilnej kontroli nad armią, wiemy, że nie mamy niezależnych sądów. Okazuje się, że można też w bardzo prosty sposób zmianą w przepisach uciszyć opozycję i sprawić, żeby Sejm był niemy. Artykuł 94 projektu Konstytucji. Prezydent po objęciu władzy może rozwiązać Sejm bez podania jakiegokolwiek powodu. Będzie to wyłączne uprawnienie prezydenta, jego prerogatywa i według własnego widzimisię będzie mógł rozwiązać Sejm po objęciu urzędu. Czy to mało? Okazuje się, że nie, bo artykuł 106 projektu Konstytucji mówi, że wszystkie projekty rządowe, które spłyną do Sejmu, będą musiały mieć specjalne pozwolenie rządu, żeby opozycja w Sejmie mogła nad nimi pracować. Od tej pory posłowie i senatorowie będą pozbawieni podstawowego prawa, czyli zgłaszania poprawek i pracowania nad prawem tu w parlamencie. Wydawałoby się, że to koniec. Jednak nie. PiS w artykule 20 swojego projektu konstytucji likwiduje też kompromis antyaborcyjny, mimo że przez ostatnie tygodnie próbuje z tego pomysłu wycofać się rakiem. Ale tu jest wszystko jasne. W tym projekcie konstytucji dokładnie to zostało zapisane. Szanowni Państwo, w tym projekcie chodzi o jedno: o wzmocnienie władzy i o osłabienie obywatela.
Szanowni Państwo, Jarosław Kaczyński dzisiaj zarządza swobodnie prezydentem, rządem, ma większość w Sejmie i w Senacie i chciałoby się zadać pytanie, po co Jarosławowi Kaczyńskiemu nowa konstytucja? No przecież nie po to, żeby polepszyć mu komfort sprawowania władzy, który dzisiaj jest dla niego stuprocentowy. Chodzi przecież o to, żeby już nikt nigdy PiS-owi władzy w Polsce nie odebrał. To niestety nie są standardy unijne i rządy jednej partii to nie są standardy unijne. Jesteśmy przekonani, że pod pretekstem pisania nowej konstytucji Jarosław Kaczyński chce zrealizować swój sen o potędze w Polsce na lata. Chce władzy dożywotniej dla PiS-u.
Standardem europejskim jest to, by konstytucja gwarantowała milionom obywateli ich prawa, a nie dawała władzę jednej partii. Standardem jest to, żeby konstytucja służyła Polakom, a nie dawała komfort w sprawowaniu władzy przez lata dla jednej partii. Dlatego bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich Polaków 7 maja, już w najbliższą sobotę, na marsz, na którym będziemy manifestowali swój sprzeciw wobec państwa PiS.